Dzisiaj Piotruś mnie zamęcza. Po całym dniu chodzenia po mieście próbujemy dotrzeć do hotelu Jested, Jested. Nie wiem, jak to się mówi. O, musimy wejść tam na górę. Tędy?
Nie no, chyba zwariowałem.
<laughs>
Nie. Nie, idziemy dalej.
Według Piotrusia mamy jeszcze 500 metrów w górę. Ja już nie mogę oczywiście. Podziwiam ludzi, którzy jeżdżą tutaj rowerami. Tak jak ta pani. Masakra. Możesz opowiedzieć, co tam było napisane.
Nie mam pojęcia, bo było po czesku. Jest chyba możliwość dojścia tędy od drugiej strony do hotelu krótszą ścieżką, ale tak, ale wydaje mi się, że nie ma potem przejścia na drugą stronę, więc musielibyśmy obyć się bez wody.
Tędy. Dlatego nie będziemy ryzykować i pójdziemy tą drogą.
Najwyżej sobie albo tą.
Tak, <laughs> nie polecam tego spaceru, ale na pewno na górze jest zajebiście. Zastanawialiśmy się, czy spać tutaj, ale nocleg kosztuje około 500 zł, więc oczywistym wyborem było przyjście tu na piechotę i zobaczenie po prostu, jak to wygląda. Spacer był bardzo ciężki, ale zaraz dostanę piwko, więc Piotruś mnie jakkolwiek udobruchał tym.